Idea Smart City jest takim kierunkiem rozwoju nowoczesnych miast, taką wskazówką i drogowskazem dla włodarzy, którzy chcą budować całościowe, zintegrowane ekosystemy, które są przyjazne mieszkańcom, a z drugiej strony pozwalają poprzez wdrożenie nowych technologii efektywnie zarządzać samą organizacją jako miastem, a w efekcie końcowym wprowadzać oszczędności w budżecie miasta i wdrażać takie rozwiązania, które są efektywne zarówno dla mieszkańca, jak i dla miasta. Jest kilka czynników, które głównie są badane poprzez firmy raportujące właśnie ten rozwój miast. Bardzo często są to inwestycje w rozwój transportu, nie tylko w przejście z pojazdów napędzanych paliwem typu ropa naftowa i przejściem na pojazdy elektryczne, ale używanie pojazdów autonomicznych, które w tym momencie są w testach. Kolejnym elementem jest wdrażanie inteligentnych systemów komunikacji z pasażerem, gdzie pasażer dzięki temu ma możliwość śledzenia w czasie rzeczywistym pojazdów, wie kiedy i z jakim opóźnieniem na przykład przyjedzie najbliższy tramwaj, potrafi sobie efektywnie zbudować trasę swojej podróży. To jest wdrożenie nowoczesnych płatności, które tak naprawdę odbywają się trochę w tle. Tak? My podróżujemy, ale niekoniecznie główną czynnością, którą chcemy dokonywać w ramach tej podróży, jest płacenie za bilet. Więc tutaj wszelkiego rodzaju technologie właśnie na przykład oparte na karcie płatniczej, gdzie karta płatnicza jest tym biletem i już nie musimy mieć kartonika i pilnować, aby go nie zgubić, jest jednym z takich właśnie inteligentnych rozwiązań. Jest wiele również prób cyfryzacji w kontekście zarządzania urzędem. Wszelkiego rodzaju platformy, dzięki którym urząd komunikuje się z mieszkańcem, pozwala mu zrealizować te wszystkie czynności typu wniesienie opłat, typu realizacja wszelkiego rodzaju zobowiązań i jednocześnie na przykład dokonać opłacenia swoich należności. To są też takie kierunki. Rozwiązania, które mają nam pomóc jako mieszkańcom w kontekście organizowania sobie codziennych czynności, monitorowania naszych zobowiązań za gaz, za światło, za różnego rodzaju inne opłaty i robienia tego w miarę automatycznie, trochę za nas. To są te wszystkie takie parametry, z którymi na co dzień się spotykamy, a które można robić szybciej, łatwiej i bezpieczniej. Miasta polskie zaczęły w ostatnich latach dużo inwestować w nowe technologie. Nie są to zintegrowane działania w kontekście budowania całości ekosystemu, jednak to są takie wybiórcze inwestycje, najczęściej są to inwestycje w transport.
Bardzo ładnie rozwija się Wrocław, który ma otwartych kilkadziesiąt projektów w idei Smart City. Oczywiście Warszawa, Poznań, Gdańsk, Kraków, ale w ślad za nimi idą średnie i małe miasta i tutaj wspominałam też o małym miasteczku gdzieś tam z południa Polski, który chociażby zainwestował w mobilne czujniki badające stan zanieczyszczenia w danym mieście i informujące poprzez aplikację mobilną mieszkańców o stanie tego powietrza. Więc nasze miasta są otwarte na ideę Smart City, natomiast oczywiście wszystko zależy od zasobności portfela danego miasta i od takiej otwartości na nowe.